Bała się pieniędzy. Bała się, że nie wystarczy, że będzie za mało. Od zawsze. Za każdym razem, gdy myślała o finansach, czuła napięcie, lęk i złość. Jakby pieniądze niosły ze sobą jakieś zagrożenie. Ciągle w sferze pieniędzy czuła, że walczy o przetrwanie. Podczas ustawień systemowych okazało się, że jej praprababka, która wróciła z dużym majątkiem z emigracji, gdzie bardzo ciężko pracowała, została okradziona przez przechodzący front wojenny. Ona i jej rodzina stracili wszystko. Wszystko, co mieli. Cały majątek i życiowy dorobek. Ten ból, ten lęk o jutro. To było tak trudne, że jeden z członków rodziny zapadł nawet na chorobę psychiczną. I od tego momentu w tym rodzie pieniądze kojarzyły się z ogromnym bólem straty, z cierpieniem, z walką o przetrwanie. Nieświadomie zatem nikt nie chciał w tym rodzie pieniędzy. I ta osoba, która była tak połączona z tą praprababką, bała się pieniędzy. Dopiero kiedy ta praprawnuczka miała odwagę podczas ustawień systemowych zobaczyć tę historię, zobaczyć jej bohaterów i dostrzec ich ból, ten ból wielkiej straty, niedocenienia, niesprawiedliwości, coś się w niej na zawsze przełamało. Od tamtej pory, gdy myśli o pieniądzach, jej ciało jest bardziej rozluźnione. Czuje większy spokój i zaufanie. A w myślach wciąż brzmi to jedno ważne słowo. Wystarczy. Spokój, zaufanie i pieniądze zaczęły do niej płynąć z lekkością. A ona je kocha, szanuje i właściwie użytkuje.